Jest, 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 druga szansa. Uuu, po to muszę się wyszczać najpierw. Jeszcze raz błagam. Retrigger i ze dwa takie czerwone S. I będzie grubo, jak to wejdzie. Ale to musi wejść. Dawaj, wczesny S. Jest, dobra. Jeszcze jeden dawaj. Jeszcze jednego poproszę. Albo retrigger. Albo retriggerek. Dobra, jest niezły spin. Asy są. To jest dużo. To już jest coś. To już jest coś. To już jest dycha na pewno. Jedenastak, dobrze. Wierzyłem dzisiaj w tego slota. Come on, jeszcze nie kończ. Jeszcze nie kończ. 200x już mamy. Retrigger. O kurwa. Dobrze, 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 dużo waste'ów jest. Dobrze, dobrze, dobrze. To jest kolejne 10k. To jest kolejne 10k. Wierzyłem w tego slota. Wierzyłem w tego slota. Tako. Wiedziałem. Wiedziałem. Mamy to. Mamy coś.